Tak, rozumiem. Ale co mam teraz zrobić bez samochodu? Nie mam w ogóle pieniędzy na naprawy. Hej, wynoś się, bo wezwę policję!
Potrzebujesz pieniędzy?
Co? Kim w ogóle jesteś?
Po prostu osobą, która promuje grę. Jeśli zgadniesz, dostaniesz pieniądze. Jeśli nie, dostaniesz w twarz. W której ręce?
W lewej.
Zgadłaś.
Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Prawa.
Zgadłaś.
<laughs> Zrozumiałam twoją taktykę. Jeszcze raz. Lewa.
Nie zgadłaś.
Ej!
Takie są zasady.
Ach, przynajmniej jestem na plusie.
Jeśli chcesz zarobić więcej, zadzwoń tutaj.
1, 2... No i co ja mam zaoferować Nice? Chyba wycieczkę do najbliższego kiosku. Ech. Słuchaj, jeśli chcesz mnie okraść, to nic nie mam. Jestem spłukany.
Oferuję ci grę. Jeśli zgadniesz, dostaniesz pieniądze.
Pieniądze mówisz? No dawaj, spróbujmy.
W której ręce?
W prawej.
Zgadłeś.
O, to takie proste? Zróbmy to jeszcze raz.
W której ręce?
W prawej.
Proszę.
Świetnie.
W której ręce?
W lewej.
Zgadłeś.
Ha, chyba mam talent.
Jeśli chcesz zarobić dużo więcej, zadzwoń.
No i co, Nika? Dziś mogę sobie pozwolić na kolację w restauracji. Co ty na to?
Oho, a skąd nagle taka hojność? Skąd masz pieniądze?
No zarobiłem trochę kasy, trochę szczęścia, trochę pomysłowości.
Aha, zarobiłeś. Mam nadzieję, że nie wpakowałeś się w coś dziwnego.
No co ty, po prostu miałem szczęście. Ważne, że czeka nas wspaniały wieczór.
Restauracja poczeka. Najpierw na stację benzynową. Oddajemy samochód do naprawy.
Co?
Sam mówiłeś, że samochód ledwo dycha. Teraz, gdy mamy pieniądze, możemy to naprawić.
No dobra.
Mam nadzieję, że następnym razem zarobisz więcej. I potem pójdziemy do restauracji. Teraz kupię wodę i wracam.
Dlaczego by nie zarobić jeszcze więcej? Nika będzie szczęśliwa. Halo? Chciałbym zagrać. Halo? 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 Że co? Ej, co ty? Nika! Nika!
Dobra, możemy jechać. Chuck? Chuck, to nie jest śmieszne.
Hej, uważaj!
Chuck?
Leo?
No cześć.
Wy też tutaj?
Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć.
O co chodzi? Dlaczego tu jesteśmy?
No, daliśmy się zwieść, tak jak ty. Nikt cię nie zwiódł, sam chciałeś zagrać.
Tak, ale nie tak niegrzecznie.
A czego chciałeś? Żeby dali ci pieniądze i pogłaskali po główce?
Myślicie, że dadzą nam cokolwiek? A po co wam w ogóle pieniądze?
Oszczędzam na skuter. Myślałem, że szybko tu zarobię, a ty?
A ja po prostu chciałem zrobić Nice niespodziankę.
A ja po prostu lubię forsę.
Hej, wypuśćcie nas!
Nie pisaliśmy się na to!
No i co teraz?
Teraz czekamy. Gra zaraz się zacznie.
Hej, co to ma być? Nika? Cherry? Mhm. Co ty tu robisz? Chciałam pójść na koncert, ale bilety były drogie. Chcę zarobić pieniądze.
A ja chciałam... Razem chciałyśmy iść.
Gdzie w ogóle jesteśmy? Co tu się dzieje? Nikt nie wie, po prostu nas tu przywieźli. Dobra. Czy to jakiś żart?
Jeśli żart, to nieśmieszny.
Mam nadzieję, że nas po prostu wypuszczą i powiedzą, że to żarty. I co, nikt nawet nie wyjaśnił, dlaczego tu jesteśmy?
Jeszcze nie, ale myślę, że wkrótce się dowiemy. Chłopcy?
Chuck, ty też tu jesteś?
Ja nie wiedziałem, że mnie tu przyprowadzą. Nie miałem innego wyboru.
Więc stąd wziąłeś pieniądze, tak? A mówiłeś, że zarobiłeś.
Nie, Nika, to nie tak jak myślisz. Ja po prostu...
Myślałam, że jesteś taki uczciwy. Ziomki, nie uważacie, że teraz nie jest czas na kłótnie? I jak długo chciałeś mnie oszukiwać?
Ja tylko chciałem tobie pomóc.
O.
Co tu się dzieje? Gdzie jesteśmy?
Weźmiecie udział w grach eliminacyjnych. Ostatni gracz zdobędzie dużo pieniędzy. Będziecie musieli grać w gry. Przegrani odpadają. Jeśli chcesz pieniędzy, musisz wygrać. Wszyscy wszystko rozumieją? Gra rozpocznie się za kilka minut. Macie czas, żeby się przygotować.
Może to tylko gra, nie trzeba się przejmować.
Gdyby to była tylko gra, nie przyprowadzono by nas tutaj z zawiązanymi oczami i zamienili nam ubrania. Co to jest?
To prawda, Nika ma rację, coś tu jest nie tak.
Uciec nie można, więc musimy grać.
Szkoda, że tu jesteś, Amelka. Zawsze masz najwięcej szczęścia.
Mamy tu równe prawa.
Nie rozumiem, jakie to będą gry?
Myślę, że wszystko nam powiedzą.
I tak. Waszą pierwszą grą jest Hidden Numbers. W tym pokoju porozrzucane są kartki z numerami. Musicie je znaleźć w minutę. Tylko osoby, które znajdą prawidłowy numer, będą kontynuować grę. Reszta zostanie wyeliminowana. Czas start. Koniec czasu. Liczby, które będą kontynuować grę, to 3, 7, 12 i 9.
Mam 9!
Ja mam 7!
A ja mam 3!
Reszta zostaje wyeliminowana.
Mam 12! Ja mam 3.
Czekaj, co znaczy wyeliminowani? Może jest jakaś dodatkowa szansa?
Zostaw ją!
Nie, nie!
Co to miało być?
Na pewno nie pogłaskali jej tam po głowie.
Coś mi się tu nie podoba. Mi też.
Co z Amelią?
Wiedzieliście, na co się piszecie. To nie jest zabawa dla dzieci. Wszystko ma swoją cenę.
Przywróćcie Amelię! Właściwie zmieniłam zdanie. Nie potrzebuję pieniędzy ani koncertu. Chcę tylko do domu.
Taka jest zasada gry. Nikt nie odejdzie, póki się to nie skończy.
Jakie zasady? Nie przyszliśmy tu z własnej woli.
To jest porwanie. Nie macie prawa nas tu trzymać.
Takie są zasady gry. Ale skoro już tu jesteście, macie dwie możliwości. Wygrać albo przegrać.
Co będzie z przegranymi? Co z Amelią? Jesteś tylko tchórzem, boisz się powiedzieć prawdę.
Jaki jest sens z nim rozmawiać? On jest tylko pionkiem. Łatwo go przejrzeć.
Kto jest odpowiedzialny? Kto to zorganizował? Więc nawet nie wiesz, komu służysz?
Nie będziemy grać.
Na pewno?
Niedługo nowa gra. Radzę się przygotować.
Myślicie, że coś się stało Amelii?
Krzyczała, jakby zobaczyła coś strasznego.
A co jeśli naprawdę wciągnęli nas w jakiś horror?
Może to tylko pokaz, jak reality show.
Dokładnie. Coś w rodzaju żartu albo eksperymentu.
W takim razie powinny być kamery.
Jeśli tu są, to je znajdziemy. Patrzcie tu!
Tu też jest!
Czyli nas filmują?
To show! Gra eliminacyjna! Później zapłacą nam dużo pieniędzy! A, no dobra.
No, jeśli tak, to w porządku. Najważniejsze, aby dotrzeć do końca.
Ja już czuję się jak gwiazda.
Ciekawe, a kto nas filmuje?
Jacy oni naiwni. Ale w ten sposób gra będzie ciekawsza.
A ty jak tu trafiłeś? Też potrzebowałeś pieniędzy? Na karmę?
Czas na kolejną grę.
No dobra, dowódco, jaka jest kolejna misja?
Mam nadzieję, że to nie będzie nudne.
Może jakieś rzuty do celu albo przeciąganie liny?
W tym pokoju? Poważnie?
Waszym kolejnym zadaniem będzie rozmontowanie piramidy. Piłka nie może spaść. Ten, kto ostatni rozbierze piramidę, przegrywa. Gotowi? Do startu, start!
Ups, można zacząć od nowa?
Przegrałeś.
I co teraz? Wyślecie mnie do domu?
Idziemy.
No dobra, przynajmniej zjem coś, jak wy tu będziecie grać.
Idziemy.
Myślicie, że tam jest jakiś pokój dla przegranych?
Może nagrywają wywiady? Jak w programach. Oj, coś mi mówi, że Andrzej będzie narzekał, że nie pozwolono mu powtórzyć.
Zaraz wracam.
Co jest?
Musimy uciekać natychmiast!
Spokojnie, co się stało?
To nie show, Andrzej jest nieprzytomny, ciągnęli go gdzieś.
Przestań, chcesz nas tylko nastraszyć.
Widziałem to na własne oczy.
Może to po prostu część scenariusza.
Dobra, to zostańcie tu, ale ja nie zamierzam.
Jakoś czuję się źle. Jeśli on powiedział prawdę...
Co z nim? Może naprawdę show się skończyło?
Chuck!
Co on tam zobaczył? Chuck!
Co to było?
To nie może być prawda! Chuck po prostu został wciągnięty.
To nie jest śmieszne, musimy się stąd wydostać.
Gratulacje, uczestnicy. Zdaliście już kilka testów. Zostało was bardzo niewielu, a wkrótce ktoś z was otrzyma nagrodę główną.
To jakiś główny gość?
To ten sam, który grał ze mną na ulicy i dał mi pieniądze.
Ja też z nim grałam. Wsiadł do mojego samochodu. Wykorzystuje nas jak marionetki.
Nie, dosyć, musimy dowiedzieć się, kto za tym stoi.
Jak idzie gra?
Boją się. Zrobią wszystko, co im każemy.
Świetnie, przejdziemy do najważniejszego.
Chuck. On coś widział. Potem postanowił uciec.
Tak, był na górze i powiedział, że widział Andrzeja.
My też musimy tam pójść. Nie wiem, to straszne.
Jeśli chcemy dowiedzieć się czegokolwiek o tej grze, musimy tam pójść.
Jeśli się boisz, zostań tu. Nie, idziemy razem. Pokój jak pokój. Nic dziwnego. Nie ma Amelki, nie ma Andrzeja.
Chuck powiedział, że byli tutaj.
No to spójrzmy. A co jest w pudełku?
Nie wiem.
To nasze telefony. To mój.
A to mój. A to Andrzeja. A ten jest Chucka.
O, a to mój.
Brakuje tylko jednego.
Amelki.
Możemy zadzwonić do kogoś i poprosić o pomoc.
A to nie było częścią planu.
Co to?
Wszyscy zostać na miejscach. Złamaliście zasady.
My po prostu...
Nie ma żadnych po prostu. Na ziemię, nie stawiać oporu.
Nie ruszymy się, dopóki nie dowiemy się, kto to wszystko zrobił.
Tak, to jakaś szalona gra. Chcemy poznać prawdę.
Nie powinniście tego wiedzieć. Waszym zadaniem jest po prostu grać.
Nie będziemy już grać. Sprowadź naszych przyjaciół i odejdziemy.
Co, jesteśmy zabawkami w cyrku? O co chodzi?
Jeśli nie chcecie dołączyć do tych, którzy odpadli, idźcie dalej. Co stoicie? Szybciej! Ruszać się, wychodzimy.
Żadnych sztuczek. Następnym razem zostaniecie ukarani. A teraz przygotujcie się do następnej gry. Masz, uspokój się.
Muszę do toalety.
Tylko szybko.
Daj chustę drugiemu organizatorowi. To będzie sygnał. Organizator chusta? Nika! Jeśli Nika jest pierwszym organizatorem, to drugim... Musimy pogadać.
Skąd to masz?
Wypadło z kieszeni żołnierza.
Chcesz powiedzieć, że Nika jest organizatorem? Nie mogę w to uwierzyć.
Nika i Chuck są w tym razem. Jestem tego pewny.
Jeśli to prawda, trzeba się tym zająć.
Mhm.
Mają notatkę?
Wszystko zgodnie z planem.
Mówiłam ci, najciekawsza część przed nami.
Musimy poznać prawdę, ale jeśli zapytamy, zaprzeczy wszystkiemu.
No to zadawajmy jej pytania, żeby się w końcu przyznała.
Od jak dawna znasz Chucka?
A z Chuckiem? Od dawna. A co to ma do rzeczy? Czy często robicie coś razem? O czym wy w ogóle mówicie? Dlaczego pytacie?
A wiesz, że nie grał uczciwie?
Nic nie rozumiem. Powiedzcie prawdę. Po prostu powiedz, od jak dawna znasz tę grę? Jaką grę? Przerażacie mnie!
Tylko zobacz, jak kombinuje.
Tak, nie jest dobrą aktorką.
To nie przejdzie.
Co wy robicie? Wiemy, że jesteś w to zamieszana.
Przyznaj się, kto jeszcze jest z tobą?
Zwariowaliście? W ogóle nie wiem, o czym mówicie. Kłamiesz. Wszystko wiemy. O Chucku też. Wy naprawdę myślicie, że mam z tym coś wspólnego? Straciliście rozum?
Zatrzymajcie to dalej! Wypuśćcie nas! Nie chcemy już grać w tę głupią grę.
Bardzo bym chciała, ale nie wiem jak. Musicie mi uwierzyć.
Przykro nam, Nika, ale wierzymy dowodom.
To pułapka. Ktoś próbuje mnie wrobić.
Wiedziałam. Leo wierzy we wszystko. Tacy głupi.
Może pójdę ich uspokoić?
Nie trzeba, sami sobie poradzą.
Ona coś ukrywa. Widziałeś, jak jej latały oczy, jak czytała notatkę?
Tak, i próbowała udawać, że nic nie rozumie.
Dlatego musimy naciskać mocniej.
Chodźmy, wiem, co zrobić.
Wiemy, że ty jesteś w to zamieszana.
Nie udawaj ofiary. Nie jesteśmy głupi.
Gadaj! Kurczę!
Stój!
Nika, wychodź!
To tylko dowód twojej winy!
Mamy wyważyć drzwi?
Myślę, że nie warto. Niech tam siedzi.
Wiesz, co jest dziwne? Żołnierz nie przyszedł.
To prawda.
Gra nie jest kontynuowana, bo organizator jest zatrzymany.
Ten organizator nie jest taki oczywisty. Myślałam, że to tylko gra. A to eksperyment. Drzwi są zamknięte. Nie ma dokąd uciec. Cholera. Jeśli sama nie znajdę gospodarza, to mnie zabiją. Ale nie mam żadnych pomysłów.
Myślisz, że się nie dogadają?
Są przestraszeni i szukają wroga wśród swoich. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Może, ale są mądrzejsi niż wyglądają.
Nawet jeśli ktoś zgadnie, nie będzie miał dowodów.
Zobaczymy.
Nie będzie tam siedziała wiecznie.
Może spróbujemy ją przekonać.
Nika, wyjdź! Dogadamy się!
Naprawdę myślisz, że ona to kupi?
Dobra, to niech tam siedzi.
Nie mam wyboru. Nie ma sensu tutaj siedzieć. Mamy cię!
Złapaliśmy cię!
Przepraszam. Ten pokój. Żołnierz go strzegł. Na pewno coś tu jest. Kto to przygotował? Naprawdę Chuck? Nie, nie mógł czegoś takiego ukryć przede mną. Żołnierz? Jest tylko aktorem. To nie on wymyślił te gry. W takim razie kto? A co to za przycisk? To ktoś, kto nie zwracałby na siebie uwagi. Ktoś, o kim nikt by nie pomyślał. Amelia, nie było jej telefonu. Nienawidzę jej!
Dość, Niki ma kłopoty, chodź, Cherry.
Mieliśmy rację. Ukryła się w sekretnym pokoju.
Myślisz, że jest tu sekretny pokój?
Oczywiście, nie mogła tu zniknąć.
A jak go otworzyć?
Zaraz się dowiemy. Wiem, kim jesteś.
Rozwiązaliśmy twoją zagadkę. Nie masz dokąd uciec.
Co?
Co?
Amelia? Bawiłaś się nami jak lalkami. Co to w ogóle było?
Eksperyment!
Jaki niby eksperyment?
Ludzie lubią myśleć, że są mili i uczciwi, ale gdy pojawia się zagrożenie, wszystko się zmienia.
Amelia, to okrutny eksperyment! Mam nadzieję, że zresztą wszystko w porządku.
Chodźmy.
Chuck, żyjesz?
Andrzej!
To nie zmienia faktu, że nas wykorzystałaś.
Przepraszam, chciałam tylko przeprowadzić eksperyment.
I co, zadowolona?
Przyjechaliście tu dla pieniędzy, prawda? I je dostaniecie. Oczywiście nie mnóstwo, ale wystarczy na wasze potrzeby.
Będę mógł pójść z Niką do restauracji?
A ja naprawić samochód? A ja pójdę na koncert?
Kupię sobie skuter, a ja po prostu będę miał pieniądze.
Tak. Ziemki, podobał wam się eksperyment? Napiszcie w komentarzach.
Dajcie też lajki, zasłużyliśmy na nie.
Nie zapomnijcie subskrybować! Przed wami wiele ciekawych rzeczy i wszystkim pa pa pa
Wszystkim pa pa pa
Wszystkim pa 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 pa!
pa!
pa!